Zawsze miałem deficyt wysokości, albo za wysoki stół serwisowy zrobiłem. Zobaczcie, jak dzisiaj stoję. Na drabinie. Dlatego, żeby mi się nie rozsypało, jak to wszystko zdemontowałem, bo to wszystko jest luźne. No. Ale trzeba być kreatywnym. Trzeba być kreatywnym w każdej dziedzinie. <clears throat> Dawca z jednego z filmów, który pięknie zrobiłem gniazdo, nawet gdzieś tam macie ten film. No, posłużył jako dawca, biedna drukarka, bardzo dobra do naprawy tej drukarki. Ale tutaj jestem dzisiaj zadowolony sam z siebie, a przede wszystkim z jednego człowieka. Enigmatycznie dzisiaj będzie, bo przyczynił się do tego, że będę mógł więcej zarobić. <laughs> Kurwa, taki stary, a taki głupi jesteś. Ale dwadzieścia ponad lat tej branży i różnych znajomości, a jednak jeden mały człowiek potrafi nauczyć się dużo więcej. A o czym radzę? A o drobnej, drobnej sytuacji ze znajomościami. Czasami warto ugryźć się w język i zrobić co trzeba, a później odzyskać to co trzeba. Gruba robota dzisiaj. Przełożenie tegoż właśnie sprzęgiełka, którego dokupić nie idzie. Tu jest ukrychnięte z pięknej drukarki, którą udało mi się kupić od kogoś, naprawić do tego modelu i to wszystko złożyć do kupy. A przy okazji jeszcze nauczyć się, że nauczyć się, że jednak warto mieć kolegów, <laughs> którzy ci pokażą, gdzie raki zimują. <laughs> Przepraszam was, że tak enigmatycznie, ale z dwojga złego wyszło dzisiaj rewelacyjnie. Rewelacyjnie, lepiej, lepiej by nie wyszło to wszystko. A drukareczka sami, patrzcie, krótki szorcik, poskładana, polepiona, zębatka wymieniona i będzie żyć. <clears throat> I co za tym idzie, bo zyskam pieniądze, które straciłem przez niepotrzebną znajomość. Okej, ale potrzebną naukę. <clears throat> Jeszcze ostatnio ktoś mi kiedyś powiedział, że jeszcze muszę się dużo nauczyć. No i w sumie to miałeś rację.
Dużo Arek musi się nauczyć. Ale na szczęście nauczycieli jest bardzo dużo. Pozdrawiam Was serdecznie, moi drodzy pierodzy. I jedziemy z tematem. Krótki filmik, żeby bardziej będzie służył, słuchajcie, nie obraźcie się, będzie służył bardziej, żebym sobie przypomniał tą właśnie chwilę, te, te dwie drukarki. To będzie taka, taki powrót do historii, w którym momencie nauczyłeś się, że kochajmy się jak bracia, a liczmy jak Żydzi. Kreatywność. Dobrze, drabinę mam. <laughs> Przydała się. Trzymajcie się. Dzięki, cześć.